Siemaneczko, ja się kończę malować i zaraz przyjeżdża po mnie Natalia i wspólnie wybieramy się razem jeszcze z Miłoszem na plan filmowy pierwszej ekipy, żeby zobaczyć co i jak i nagrać festiwal zza kulis, hashtag F Z K. Więc zostańcie z nami, dobrego oglądania. A my wiemy, gdzie idziemy w ogóle? Nie można zdradzać adresów i tak jak ktoś wie, to wie, ale ten, niech tam ktoś otworzy. Puk, puk. Siema, o, kogo ja tu widzę. Siemaneczko wszystkim. O, siema. Jedzenie na planie? Czek.
Nie tak.
Karla, powiedz mi, czy to są wszystkie osoby, które będą brały udział w filmie?
Jeszcze nie wszystkie. Na razie chyba dużo nie narzekamy.
Ale kto najbardziej narzeka?
Nie wiem, czy nie ja.
O, widać. O, nie widać kurz, no dobra.
My robimy tylko zawsze jedno ujęcie, wszystko jest idealnie.
Takie przyzwyczajenia starego kawalera, kurna.
I zobaczyć, czy mają gdzieś może scenariusz odłożony. <laughs> Jest! Jest! Proszę to wyciąć.
Spoko. To się, to się, to się dogra, to są małe sceny. Bardziej mnie przeraża to, że pójdziemy do parku. Ja też muszę to rozkminić. Ja to patrzyłem sobie na YouTubach.
Co to robi? Jakaś, jakiś worek skarpet czy czegoś? Czy ja to jest? Co to jest?
Najciszę na planie, gdzie się robi fajny szum.
I nawet jak właśnie chcecie coś ciszy, jak wytniecie sobie właśnie nawet po prostu naturalnie, bo jak człowiek jest żyje, no to zawsze coś słyszy. Jak wytniecie w ogóle, to będzie tak robi tam cina ci niskie dźwięki, nagrywa to na osiemdziesiąt herców. A to może zrobić w programie.
Już dałeś swoje protipy?
Tak, daję protipy i się dziwnie czuję, mówiąc do kamery.
Wychodzimy poza swoją strefę komfortu. Dokąd jedziemy teraz?
Prosto przed siebie.
Oskar, ponoć ty tam masz swoją scenę. Mówisz coś?
Proszę.
<laughs> Mówisz proszę? Oskar, wolałbyś dostać złote za drugoplanową rolę, czy by film dostał złote?
Żeby film dostał złote.
Julka, co było dla ciebie inspiracją do scenariusza?
Opowiadanie, ale nie będę zdradzać czyje i jakie, bo to będzie duży spoiler.
Słuchajcie, no jaki gatunek filmowy będziecie mieli?
To trudne pytanie.
Trudne pytanie.
Widzowie ocenią.
Widzowie ocenią. Czy herbata to jest tajemny sekret jedności w zespole?
Ziółka jednak integrują.
Przyszłych pokoleń. Nie szarpcie się za bardzo na ostre filmy, na M Z K. Zróbcie od początku do końca, tak żeby można było to wystawić.
Jarasz się?
Trochę tak.
Ile razy jeszcze będziecie się spotykać na nagrywanie?
Dwa. Jeszcze dwa, ale mój zmysł mówi mi, że przynajmniej dwa razy tyle.
Jak myślicie, ile godzin będzie spędzonych na montażu?
Milion pięćset, sto dziewięćset przecinek trzydzieści trzy.
Porobił takie szybkie szoty.
Ernest, zimno?
Zimno, bardzo zimno. Ręce grabieją.
Bardzo przeszkadzamy?
Cisza! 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 Ile herbat wypiłaś?
Chyba już trzy były.
Yy, zero.
Było potem kawusia?
Nie. Nie piję kawy.
Jaki spoiler? No będzie dużo skarpet. Czy wasz film będzie się nazywał Jesieniara?
O matko, nie, oby nie.
Może to, może to wejdzie do naszych propozycji. Nie! Kto się najbardziej spóźnił na plan?
Ernest.
No, myślałam, że ja, ale był Ernest i później.
Potwierdzasz? Dlaczego się spóźniłeś?
Bo miałem wcześniej obowiązki swoje inne.
Tłumaczyłem skautom z całej Polski, jak tworzyć gry dla małych chłopców w wieku dziewięć dwanaście lat. Uczyliśmy się rozpoznawać ptaki, drzewa i inne rośliny zielne. Robiliśmy to w formie e, zajęć manualnych, gry z mapą orientacji w terenie oraz zajęć, które wymagały pamięci.
Julka, co jest w waszym filmie między słowami? Chyba spojrzenia, ale myślę, że wyjdzie w praniu. Dzięki za zaproszenie i danie nam namiaru.
Długo się zastanawiałam, czy wam je dać.
Pierwszy dzień nagrywek, ale na pewno nie ostatni. Czekamy na więcej i my czekamy na wasze. Mam nadzieję, że będzie dużo skarpet, dużo ciepłej herbaty, same pozytywne emocje. Życzymy wam złotych kalas i wszystkiego dobrego.
Wiesz, dużo od was też zależy.
I to już jest koniec pierwszego odcinka Festiwalu zza kulis. Słuchajcie, była pierwsza ekipa, pierwsza, która pożyczyła sprzęt, pierwsi, którzy nagrywali. My teraz po prostu już się zabieramy, oni tam sobie jeszcze nagrywają, a my jedziemy montować i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.